Druga ksiąga kronik rozdział 36. Wtedy lud ziemi wziął Jehoaha za syna Jozjasza i ustanowił go królem w miejsce jego ojca w Jerozolimie. Jehoahaz miał 23 lata, kiedy zaczął królować i królował trzy miesiące w Jerozolimie. Król Egiptu usunął go z tronu w Jerozolimie i nałożył na ziemię Daninę w wysokości 100 talentów srebra i jednego talentu złota. Potem król Egiptu ustanowił Eliakima, jego brata królem nad Judą i Jerozolimą i zmienił jego imię na Joachim. A jego brata, Jehoahaza, Necho pojmał i uprowadził do Egiptu. Joachim miał 25 lat, kiedy zaczął królować i królował 11 lat w Jerozolimie. Czynił on to, co złe w oczach Pana, swego Boga. Nadciągnął przeciw niemu Nabuchodonozor, król Babilonu. I związał go łańcuchami, aby go uprowadzić do Babilonu. Nabuchodonozor zabrał też do Babilonu część naczyń z domu pana i złożył je w swojej świątyni w Babilonie. A pozostałe dzieje Joachima i obrzydliwości, które czynił i cokolwiek się znajdowało w nim, są zapisane w księdze królów Izraela i Judy. A jego syn Joachim królował w jego miejsce. Joachim miał osiem lat, kiedy zaczął królować, i królował trzy miesiące. I 10 dni w Jerozolimie. Czynił on to, co złe w oczach Pana. Na początku roku król Nabuchodonozor posłał po niego i kazał go przyprowadzić do Babilonu razem z kosztownymi naczyniami domu Pana, a Królem nad Judą i Jerozolimą ustanowił jego brata, Sedekiasza. Sedekiasz miał 21 lat, kiedy zaczął królować i królował 11 lat w Jerozolimie. Czynił on to, co złe w oczach pana, swego boga, i nie ukorzył się przed prorokiem Jeremiaszem, remiaszem, który mówił z ust pana. Zbuntował się również przeciwko królowi nabuchodonozorowi, który go zaprzysiągł na boga. Uczynił twardym swój kark i zatwardził swoje serce, aby się nie nawrócić do pana, boga Izraela. Również wszyscy przedniejsi kapłani oraz lud bardzo. Mnożyli nieprawości, naśladując wszystkie obrzydliwości pogan, i zbeszcześcili dom pana, który on poświęcił w Jerozolimie. A pan, Bóg ich ojców, posyłał do nich swoich posłańców. A posyłał wstając rankiem, ponieważ litował się nad swoim ludem i nad miejscem swego przybytku. Ale oni szydzili z posłańców boga, lekceważyli sobie jego słowa i naśmiewali się z jego proroków. Aż gniew pana. Na jego lud się wzmógł tak, że nie było już żadnego ratunku. Sprowadził więc na nich króla Haldejczyków, który zabił mieczem ich młodzieńców w domu ich świątyni, a nie zlitował się nad młodzieńcem, ani panną, ani starcem, ani sędziwym. Wydał wszystkich w jego ręce. Wszystkie naczynia domu Bożego, wielkie i małe skarby domu Pana i skarby królewskie i jego książąt, wszystko to wywiózł do Babilonu. Potem spalił dom Boży i zburzyli mur Jerozolimy. Wszystkie jej pałace spalił ogniem i wszystkie jej kosztowne naczynia zniszczyli. A tych, którzy ocaleli od miecza, król uprowadził do Babilonu. Tam byli niewolnikami jego i jego synów aż do panowania króla Persji. I żeby wypełniło się słowo pana, wypowiedziane przez usta jeremiasza, dopóki ziemia nie odprawiła swoich szabatów. Dopóki bowiem ziemia leżała odłogiem. Wypełniła Szabaty, aż się wypełniło siedemdziesiąt lat, a w pierwszym roku Cyrusa, króla Persji, żeby wypełniło się słowo pana wypowiedziane przez usta Jeremiasza, pan wzbudził ducha Cyrusa, króla Persji, aby nakazał ogłosić i rozpisać po całym swoim królestwie, co następuje. Tak mówi Cyrus, król Persji. Wszystkie królestwa ziemi dał mi Pan, Bóg nieba. I On rozkazał mi, abym Mu zbudował dom w Jerozolimie, która jest w Judzie. Kto z całego Jego ludu jest wśród Was, niech Pan, jego Bóg, będzie z Nim. I ten niech wyrusza w drogę.